Witam Was, kochani, Polska wędzarnia na Filipinach. Moi kochani, chciałbym Wam wszystkim podziękować, osobom prywatnym, tak samo firmom, yy, za wspieranie projektu King Wsi na Filipinach i pozwoliłem sobie zrobić dla Was yy, też prezent. Zostańcie ze mną do końca, a powiem Wam, o co chodzi. Moi kochani, mam tutaj moją wędzarnię, która będzie zawsze i wszędzie, moi kochani. E, wędzarnia King Wsi. To są osoby tutaj, które mi pomagają, wspierają. Powiem tak. E, mama, no to jeszcze się nie urodziłem, a już mi, o mnie wspierała i mi pomagała. Oczywiście moja rodzina, Ania, Marta, Paweł, dzieciaki moje, Wiktoria, Wojtek. I tu mamy osoby prywatne, osoby, moi kochani, prywatne. E, niektóre znam osobiście, niektóre tylko i wyłącznie z kanału. Natomiast Wiola i Sa... A, ciężko wypowiedzieć, ale w każdym razie widzicie, o kogo chodzi. E, tak, e, z Peterborough. Andrzej Kaw oczywiście był tutaj, e, próbował wędzonki, e, też został naszym patronem. Adrian Danek był tutaj na wyspie, próbował, też został naszym patronem. E, Anna W-, Hania Wójcik, Peterborough. Nie znamy się osobiście, ale często ze sobą rozmawiamy, jesteśmy w kontakcie. E, tak samo została naszym patronem Mariusz Grzyb, Filipiny, też został naszym patronem. Marek Nowak, Tajlandia, też oczywiście wspiera nasz projekt na Filipinach. Tomek Ciesielski, Polska, e, firma Accommodation Cleaning, wynajmowanie mieszkań. Gutek, zaczynają się nasi, nasi, można powiedzieć, firmy tutaj, e, nasze. E, Gutek, moi kochani, e, Polish Kitchen Ugutka, polska restauracja Peterborough, e, została naszym patronem tak samo. E, jeśli będziecie w Peterborough, zapraszam do polskiej restauracji. E, nie, no co będę chwalił, musicie jechać, spróbować, skosztować i ocenić. Ugutka, restauracja Ugutka, moi kochani, Polish Kitchen Ugutka, Peterborough. Ewa Stawowska, biuro rachunkowe, doradztwa finansowe Peterborough, też została naszym patronem. E, dalej mamy Edzia Edzia, zapomniałem dać krzyżyc, krzyżyk, <laughs> ale to zaraz dodam. E, Edzia Edzia, Peterborough, Aqua Drop Cleaning Service, moi kochani. E, firma czyszcząca, która po prostu wyczyści wam, można powiedzieć, e, od piwnicy po sam sufit cały dom. Przeprowadzki, e, wyprowadzki i tak dalej, po prostu e, regularne czyszczenia.
E, wiem bardzo dobrze, e, firma jest znana i też po prostu bardzo dobrze e, pracuje. Usług, serwis, bardzo dobry serwis. A skąd wiem? Ponieważ po prostu e, współpracowałem z Edzią kiedyś w Peterborough, jak mieszkałem w Anglii. Jest to nasza po prostu tablica, która King wsi. I zaraz powiem o nagrodach, moi kochani. To są e, te krzyżyki tutaj, to są wpłaty. Każdy wpłacił po prostu na e, projekt King wsi na Filipinach. Dzięki Wam po prostu, e, no można powiedzieć, się rozwijamy coraz więcej. A teraz chciałem Wam powiedzieć, dla osób regularnych, które już nas wspierają, uzbieracie pięć krzyżyków, moi kochani, pięć krzyżyków, pięć regularnych wpłat. Jak to się mówi, jak to powiedziałem w tym, w telewizji Polsat, co łaska, minimum stuwa. A dla Was chciałem po prostu, dla regularnych naszych patronów, sponsorów, ufundować pięciodniowy pobyt na Siquijor, na wyspie, pięknej wyspie, i pokażę Wam pokoik. Pokoik dwu, trzy osobowy, a czwórka też się zmieści. Pokażę Wam pokoik. A pokażę Wam ogólnie, są dwa resorty, których możecie sobie wybrać. Ewentualnie Cecylia Resort i drugi Michała Resort nad samym morzem. Tak samo pięciodniowy pobyt tutaj ufundowany przez King Wsi. A znajdujemy się, moi kochani, i ten resort tutaj, gdzie jest, nie moi kochani, tu jest, znajduje się polska mała wędzarnia na Filipinach, Siquijor. Także uzbieramy pięć gwiazdek i macie pięciodniowy pobyt e, ufundowany przez polską wędzarnię na Filipinach. A teraz Wam pokażę e, pokoik, domek taki, gdzie możecie się zatrzymać. I powiem co, że coraz więcej, coraz więcej osób, które nas wspierają. Bardzo dziękuję za wszystko. E, tutaj mamy nawet własne takie logo, jak przyjeżdżają goście, chcą coś zjeść, to tu mają kontakt telefoniczny, można zamówić, jeśli są głodni. Także ta wędzarnia, nigdy nic nie wiadomo, nigdy nie mów nigdy, jak to się mówi. Ta wędzarnia zostanie z nami do końca. Do końca zostaną osoby, które są na wędzarni. Są jeszcze dwie ściany, także można dopisywać naszych gości, naszych sponsorów.
E, I powstanie w biurze. Marzy mi się ta wędzarnia, żeby po prostu była w salonie, e, w budynku, gdzie może powstanie naprawdę polska, tradycyjna wędzarnia, naturalna, bez żadnych tam po prostu dodatków. Jeśli wiecie, o co chodzi, to po prostu powiem wam, zdrowa żywność. A tu wam teraz pokażę domek, w których możecie zamieszkać. Pięciodniowy pobyt. E, tutaj ja jestem, pięciodniowy pobyt w... Oddalimy, tak? Przybliżymy? Oddalimy? Oddalimy. Nie? O, dobra. Bo bym prze, przedobrzył. E, także macie pokoik, dostaniecie kluczyk do niego i tu macie, bo jak to się mówi, łoże madejowe. Jest to dwu-, trzyosobowe, nieraz na imprezie to się w osiem osób spało na takim łóżku. E, dwa wiatraczki, dodatkowe jedno łóżko, jakby do Was gość przyszedł, albo by Was dużo przyjechało. Oczywiście klimatyzacja, e, umywaleczka, no i jak wiadomo, standard, toaleta razem z prysznicem. Nie brać papieru z Europy, mamy swój, mm, także wszystko jest. Tak jak widać, to jest dla Was. Jeśli przyjedziecie do King Wsi, postaram Was się ugościć nie tylko kiełbasą, nie tylko boczkiem, ale tak samo wspaniałym pokojem. A co do wyspy, to nie mam słów, żeby ją o niej coś opowiedzieć. No jest rajska, cudowna, mała wyspa, moi kochani. Także jeszcze raz Wam wszystkim dziękuję za wsparcie duchowe, finansowe i ogólnie, że jesteście ze mną. Eee, tak. Co ja jeszcze chciałem powiedzieć? Bo wiecie, czasami po prostu ostatnio, e, no tak jak wiecie, po prostu pani Krysia e, odeszła i e, no nie miałem weny, żeby cokolwiek nagrywać. W ogóle było takie, e, no jak to powiedzieć, no smutna atmosfera była po prostu tu na wyspie. To już trudno. Wczoraj był, wczoraj było pożegnanie pani Krysi. Dobrze, także moi kochani, ja wracam do siebie, do, do, do można powiedzieć, do wędzarni i tyle. Także dzięki Wam po prostu rozwijamy się coraz więcej, coraz więcej z Waszą pomocą. Ja wiem, że sam też bym może i dał radę, ale by mi to bardzo wolno szło, bardzo wolno szło, powolutku, a chciałbym, żeby to jeszcze Ruszyło dobrze za pod koniec roku. Także dałem sobie na to jakiś niecały rok, a już się zbiera, to już praktycznie będzie dwudziestego szesnastego sierpnia, jak jestem rok na Filipinach. I właśnie przez ten rok chciałbym po prostu coś stworzyć pięknego, żeby Polska też była dumna ze swoich produktów po prostu tradycyjnych. Kiełbasa wiejska, wiecie, o co chodzi, ten smak nie przebije żadnej zapach tej kiełbasy na grillu po prostu, jeśli tu się uda, no przyjąć się na pewno przyjmie. Jeśli tu się wdrąży kiełbasę wiejską, moją kochani, tradycyjną i coś takiego, wiecie, jak na giełdach były, nie? Tacka, chlebek, bułeczka, e, musztarda, mm, kawałek chleba i kiełbasa. To nie, to, to ta kiełbasa, powiem wam, przebije wszystkie zapachy na street foodach. Także pozdrawiam was wszystkich serdecznie. King wsi, Andrzej i co dalej? Wiem. Jeszcze raz wam dziękuję. Trzymajcie się.